Powrót do Zabrza nie wypadł dzisiaj zbyt okazale niestety. No ale zadecydował o tym początek, można powiedzieć, meczu, gdzie zagraliśmy zbyt bardzo bojaźliwie, mało precyzyjnie, no i praktycznie bez ataku w przód w ataku pozycyjnym i z tego wynikało, że oddawaliśmy rzuty z nieprzygotowanych pozycji, dodatkowo parę błędów technicznych, kilka piłek nam, można powiedzieć, nie wpadło do bramki, gdzie było blisko, odbiła się piłka od słupka, wypadła albo za bramkę, albo wróciła do zawodników Górnika. No w naszym przypadku takie piłki, które się odbijały gdzieś od słupka, czy bronił bramkarz, wracały niestety nie do nas często, tylko do Górnika w pierwszej połowie i stąd się wziął wynik. No, do przerwy 17-10. W drugiej połowie próbowaliśmy gdzieś tam się podnieść. Był moment taki, że zaczęliśmy gonić trochę, no ale niestety gdzieś tam zabrakło nam dzisiaj w tym ataku bardzo dużo niestety, bo dobra postawa w bramce Sebastiana Suchowicza, niewykorzystane sytuacje, no i to, co zawsze było naszą mocną dosyć bronią, to atak szybki. Wyprowadziliśmy raptem dzisiaj kilka tych ataków szybkich i niestety było to za mało. Zresztą 20 bramek rzuconych, no to jest... My ten mecz przegraliśmy po prostu w ataku. Zespół z Zabrza postawił trudne warunki, dobrze stanął w obronie, twardo, a my nie potrafiliśmy się przez tą obronę przebić. Stąd wziął się taki wynik, jaki dzisiaj jest. Zespół z Zabrza był zespołem lepszym i tutaj na pewno dzisiaj zasłużenie wygrał.
To był dobry mecz w naszym wykonaniu i dobra reakcja po naszej ostatniej porażce z Kwidzynem. Początek w naszym wykonaniu był bardzo dobry. Moim zdaniem był to nasz najlepszy mecz w tym sezonie. Graliśmy bardzo równo, cierpliwość w ataku i również w naszej obronie zagraliśmy bardzo, bardzo porządnie. Jestem z tego bardzo zadowolony. Doktor Kwiatkowski, opiekujący się zespołem, w takiej wstępnej diagnozie powiedział, że może być to uraz więzadeł krzyżowych, co oznaczałoby katastrofę dla Mugla i dla całej drużyny, ale odpukać, poczekamy na badanie rentgenowskie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Można było na pewno więcej piłek odbić, szczególnie w pierwszej połowie. Za mało pomagaliśmy kolegom w obronie, ale w drugą stronę też było podobnie, także nie było między nami współpracy. No cóż, no, trenerzy wszystko powiedzieli, jak było w meczu. Źle weszliśmy na pewno w mecz i pierwsze 10 minut ustawiło całe spotkanie. Szkoda tego początku, bo no, nie przyjechaliśmy tutaj przegrać jak najmniejszą ilością bramek, tylko wygrać. Każdy mecz walczymy o 2 punkty. No, dzisiaj się nie udało. No, mam nadzieję, że w przyszłości nie będziemy tak rozpoczynać meczu.
Przede wszystkim jestem zadowolony z tego, że udało nam się wygrać, że Rzuciliśmy się na Chrobrego od początku, pokazaliśmy, że to my gramy u siebie, że nam bardziej zależy na tym zwycięstwie. To była taka, jak trener określił, zemsta za Kwidzyn, nasza osobista. Udało nam się to. Uważam, że z każdym meczem gramy lepiej zespołowo, bo to jest sport zespołowy. Jeszcze nam troszkę brakuje w tym wszystkim obrony. Wiadomo, że dzisiaj 20 bramek, ale jeszcze musimy pracować nad tym elementem. Ale cieszymy się z tych dwóch punktów i teraz czeka nas znowu ciężki tydzień pracy i przygotowujemy się już myślami do meczu w Opolu.